Witam Was bardzo serdecznie, z tej strony Sinbad i zgodnie z obietnicą będziemy sobie razem przechodzić grę Sniper Elite V dwa. Ja z racji tego, że musiałem ustawić rozdzielczość ekranu, głośność i różne inne ciekawe rzeczy, no już zacząłem tą grę, ale zaczniemy ją od początku, od tego tutoriala, który nas tutaj wita. Więc wybieramy sobie nową grę, tak, i wybieramy oczywiście najtrudniejszy, a może inaczej, elita, tak, weteran, rzutodziób, elita, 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 pełny realizm, wsparcie taktyczne brak. Uruchamiamy grę na najtrudniejszych,
Hitler's war machine, once unstoppable, was now in the retreat. The Allies in the West and Russia in the East were squeezing the tattered remnants of the Reich in a vice-like grip. Germany's last hope lay in their wonder weapons. The V two rocket, a huge leap forward in the history of military technology. It was a weapon system to herald a new form of warfare. Inhuman. Faster than the speed of sound, it struck without warning. The Nazis launched over three thousand rockets in a desperate attempt to reverse history. It was a terror weapon, pummeling Antwerp, Paris, and London. After the D-Day landings, their launch sites were overrun and pushed back out of range of England. But already, the Allies were looking to the future, to the next war. The Americans were gathering up the best of Germany's rocket scientists in the top-secret Operation Overcast. Many of the architects of the V two program had already been acquired, but not all. With Berlin encircled, Germany's last-ditch defense falling back block by block, and total defeat only days away, those scientists remaining in the city would soon be in Russian hands. My job was to make sure that didn't happen.
tak, tym nieco przydługim, o Boże, znowu się wcinam, no dobra.
Major General Hans von Eisenberg was negotiating in secret for safe passage for his team. Five of the V two program's top men. He was meeting his Russian handler at the Brandenburg Gate. This was my chance to take him out before he could.
Tak, tym przydługawym wstępem, zagłuszającym mój jakże wspaniały monolog, rozpoczynamy tutorial. Rozglądamy się myszką, B wyciągamy lornetkę, scrollem, pierwszy raz widziałem, widzę lornetkę z zoomem podczas drugiej wojny światowej, no ale dobra, niech będzie, chowamy.
I biegniemy pięknie do wskazanego nam miejsca. Gra Sniper Elite V dwa zbiera mieszane re-, recenzje, mieszane oceny od bardzo wysokich, pewnie pochodzących od entuzjastów cyklu, aż do takich naprawdę niskich na poziomie pięciu punktów na dziesięć. Aha, teraz będziemy składać mm, pułapkę. Dobrze, ja to zrobię szybciutko. Wybieram z ekwipunku F i tutaj wbijemy w ziemię linkę. No i fatalnie to zrobiłem. Yy, gra no, chyba się nie, nie, nie do końca się udała. No to jest, to jest, to jest przykre, bo naprawdę na nią liczyłem, że będzie czymś, czymś lepszym niż tylko zwykłym jakimś średniakiem. Ale cóż, ja się nie zrażam i będę sobie w nią tutaj pocinał. Mam nadzieję, że, yy, że dołączy do mnie tutaj jakiś jeszcze jeden gracz, nie wiem, może to będzie Ishi, i że będziemy mogli sobie pograć w kopa. Na razie za-, zajmę się singlem. No i tutaj mamy tak, tam mamy mm, dwóch żołnierzy niemieckich, których musimy minąć. Są ślepi jak krety.
Ist eine Frau aus Berlin rausgekommen?
Wybieramy z ekwipunku kamień i pięknie wyrzucamy go w stylu mm, Gears of War'owym, takim parabolicznym rzutem
Ich weiß es nicht. Nicht wesentliche Kommunikationen sind verboten. Wenigstens keine Flächennachrichten, oder? Das ist alles. Was war das?
w odpowiednie miejsce i tam ci żołnierze się oczywiście udadzą, żeby sprawdzić, kto tam harcuje. A my sobie tutaj pięknie wchodzimy. On tu gdzieś jest, tak? Jestem oczywiście. Y Nie wiem, no ja jestem dosyć dobrze, tak jak powiedziałem, nastawiony do tej gry, bo bardzo lubię gry mm, o tematyce drugowojennej, takie, które mm, dzieją się w tych bardzo ciekawych czasach, gdzie no los, losy Europy, Boże, co ja teraz będę gadał w ogóle, no ale tak jest, taka prawda, losy Europy, świata mm, zależały od y, naprawdę umiejętności wielu mm, ludzi, którzy nie dysponowali tak wspaniałą techniką, jaka jest dzisiaj, prawda? Tymi wszystkimi niesamowitymi wynalazkami pozwalającymi zabić y, y, z drugiej półkuli wręcz y, jednego człowieka. Ale to był wysiłek wielu, wielu umysłów, wielu ludzi, którzy na przykład tak jak to jest w bardzo ciekawych książkach Kompania Braci albo Największy Brat, podejmowali wysiłki, ażeby dorwać tego Hitlera i tych, odwrócić losy drugiej wojny światowej. No i teraz po tym krótkim tutorialu założyliśmy pułapkę pod ciało zabitego żołnierza. Czekamy na generała, który ma się spotkać z rosyjskim naukowcem. My mamy przeszkodzić w tym spotkaniu.
Wysiada sobie tutaj pan generał.
Von Eisenberg was punctual and made no effort to hide his ugly face.
I pan, pan von Eisenberg zaraz będzie miał dziurę w głowie.
Neither did his Russian contact.
Sprawimy, że będzie miał mały problem. A jak się jeszcze uda, to tego naukowca też sprzątniemy.
I had a clear shot. The slightest pressure on the trigger, and it was good night, Major General. Just a question of choosing my moment.
Tak.
The square was well sheltered, so there was no wind to worry about.
Przyciskiem możemy jakby wstrzymać oddech i powstrzymać nasze mięśnie, oddech i naszą ogólnie postać przed takim jakby poruszaniem tym celownikiem, całym karabinem.
I had to aim one notch above the target to compensate for bullet drop. I controlled my breathing to steady my aim, and then shoot.
Ale frajer ze mnie, ja nie mogę. Tak, jeden strzał, jeden trup. No to musiałoby być... Dostał. No i dostał tam, gdzie nie powinien. Uciekł mi ten naukowiec, ale wstyd. Zajmujemy się żołnierzami. Tak. Postaram się jakiegoś fajnego headshota. O tak, headshot. Dupa shot prawie, no. W nerkę dostał. No i to jest właśnie główny feature tej gry. Taka y, fizyka kuli przechodzącej przez ciało. Bardzo to mocno pokazane, wyeksponowane przez to zwolnione tempo. Fajnie to się ogląda, fajnie to się podgląda się, co się dzieje z, z kulą, jak ją posyłamy gdzieś tam, nie wiadomo gdzie. Dużo ich tam zostało, kurczę blade. No straszny pokaz dziadostwa, no ale ja będę starał się, tak jak obiecałem na pokazie dema, prawda, które tam możecie oglądać na naszym kanale, przejść tą grę tak jak należy, czyli mm, przejść ją y, jako skrytobójca, gdzieś człowiek, który będzie mógł się schować, uciec. No, no, udało się. Fatalnie, fatalnie. Jestem teraz bardzo jakiś taki... Co ja mam do tych nerek? Kurczę, będę w jaja strzelam, nie, nie wiem. A. Dobra, nie przejmuję się. To pierwsza misja. Obiecuję poprawę w następnych. Muszę, teraz muszę, muszę uspokoić oddech. A tu się zbliżają niebezpiecznie. Więc sprzątniemy ich tak bez... bezwzględnie. O, tak. Udało się. siedemdziesiąt pięć uderzeń na minutę. Już możemy sobie pozwolić na takie fajniejsze przycelowanie. Co też zrobimy. Oczywiście skopałem. Springfield. Ja powinienem mieć dostęp, bo kupiłem to w preorderze.
Dostęp do jeszcze tych broni D L C typu kar jakiś i dodatkowe. No, bo widzicie, nawet nie pamiętam nazw. Patrzcie się znowu, kurczę blady, celuję w łeb, dostają. Muszę się w ogóle jakoś bardziej mm, dostosować do tej balistyki, która tutaj jest. To jest rzekomo realistyczna, chociaż tak szczerze mówiąc wątpię w to, bo to są duże narzekania na to. Ale tam. Jest to gra rozgrywająca się podczas drugiej wojny światowej. Pięknie dostał tutaj, popatrzcie się, przeleciałem przez żebra. I co jeszcze? Muzyka wskazuje na to, że jeszcze ktoś tam jest. Naukowiec mi uciekł. Kurczę, żałuję strasznie. Kiedy grałem to pierwszy raz, to jakoś się udało. Nie, dobra. Olewamy to i idziemy, idziemy do punktu wyjścia, czyli będziemy uciekać. Patrzcie się, co się będzie działo. Bum. Bum. Było nie zadzierać. Nie sprawdzać, czy zegarek jest, czy buty pasują z trupa. No i co, uciekamy, nie? Tu mamy, tu mamy ucieczkę, tutaj nas czołg wita, więc już yy, mamy tutaj drogę powrotną przygotowaną, uciekamy tędy. I teraz yy, powiem wam szczerze, tutaj jest taki moment, gdzie grając pierwszy raz miałem problem, bo... Oj, ten czołg tutaj mnie napieprza. Niedobrze. Mamy kiepsko ze zdrowiem. I teraz tak. Thompsonem sobie tu pięknie poradzimy. Uciekamy, uciekamy. Ludzie jak mnie dorwali. O Boże, to jest jakiś dwustrzałowy pistolecik. Lichy jak nie wiem. Na pewno można było to lepiej zrobić, ale dobra. Postaramy się, na, postaramy się przy następnym. Tutaj jest ktoś? Tutaj. Oni są tam u góry, dobra, rozumiem. Przeszukaj zwłoki, szukamy. Dobrze. I biegniemy do, do tego miejsca. Szybko, szybko, szybko. Dobrze.
I tutaj mamy... To będzie mały problem, z tego co pamiętam. To będą snajperzy w, w, wroga. Oj, dostał pięknie. Jesteśmy troszeczkę tutaj przybici do ściany. Nasz puls jest zbyt wysoki, żeby celować dobrze. Dobrze. A ty se możesz. Dobrze, tutaj to są wszyscy. To są wszyscy. To jeszcze pan pokażę pewien, pewną rzecz. Tutaj możemy znaleźć butelki wina i sztaby złota. Dodatkowo walczymy o punkty. Pewnie one są przydzielane za to, że strzelamy do, w głowę, strzelamy w jakieś określone miejsca. O, proszę, to kolejna arena. Właśnie to jest to, czego się troszeczkę obawiałem, że to będzie taka gra arena do areny. Troszkę wyżej, postaramy się, żeby kula opadła. Ja nie mogę, no gdyby to wleciało przez lufę, prawda? Tak wyglądało. No fajnie, fajnie, dobra. Teraz gdzie? Prosto w łeb. No nie tak prosto, ale okej. Gdzie jest reszta? Kolesi. Gdzieś tu się błąkają. Wstaniemy sobie. Ty pięknie dostałeś gdzieś tutaj przez tułów. A ty przez łeb. Dobrze. Trafienie w głowę jest mocno punktowane. No tutaj zrobimy niespodziankę. Patrzcie się. Ach, trafiłem w butlę z jakimś mm, materiałem łatwopalnym. Ojej, ojej, ojej. Chowamy się. I tam jeszcze jeden został. Jego musimy się pozbyć. W ostatniej chwili się schylił, tak? Nie grasz ferko tego. Bezsensowna taka wymiana ognia, no ale co zrobić? A ty gdzie dostaniesz? No, prawie w serce. Dobrze, przeładujemy sobie. I co? I przeskakujemy. Tutaj gdzieś te butelki z winem muszą być. Ja nie będę się na tym skupiał, bo to szkoda czasu mojego i waszego. Idziemy na koniec misji.
Von Eisenberg was dead. I was committed now. Both the Russians and Germans would know I was in play.
Dobrze, i na tym skończymy może ten materiał, tą część materiału.
Four to go.
Zapraszam na kolejne. One będą się pokazywać mniej lub bardziej częściej. Ja Wam bardzo dziękuję za uwagę i przepraszam bardzo, bardzo za to <laughs> lamienie. Widzicie, skuteczność fatalna, ale myślę, że w następnych misjach będę się bardziej wczuwał w to, jak gram. Bardzo Wam dziękuję. Do zobaczenia. Cześć, Sinbad. Hej.